Witam was serdecznie z tej strony Remix. To jest kolejny odcinek z Rome dwa Total War. I ciśniemy Rzym, ciśniemy Romę. Po prostu, kurwa, jesteśmy niepokonani teraz. No nie ma chuja na nas. Lecimy z Rzymem jak chcemy. Gnieciemy ich po prostu. Tutaj potężna, no w sumie potężna, co ja pierdolę. Była sobie taka leciutka bitewka z Rzymem, który dostał taki sromotny wpierdol, że straciłem tylko dwustu ludzi, a oni zginęli prawie wszyscy, plus czterystu pojmałem. A tutaj mamy słabszą, słabszy oddział, więc my pójdziemy na wiochę. Nie wyjdziemy na starcie z Legionem. Mimo że też, też, też jest pewnie chujowy. Chociaż to jest dziesiąty Legion, to może on już jest trochę lepiej jakoś tak jakościowo wygląda. Dobra, idziemy kapułę zająć. Dawać to. Po prostu gnieciemy. Zobaczcie, się fajnie kolor zmienia z mocnego czerwi-, z mocnej, z mocnej czerwieni na ładną taką czerwień, taką, taką lżejszą, łagodniejszą. Dobra, tu nie mamy zasięgu. W Afryce też już nie mamy co robić. A zakoby tutaj. No, tutaj jest niebezpiecznie, jeśli chodzi o ład publiczny. Dobra, flotylla już tu jest. No już doskrobiemy do końca, już niech będzie. I, i, i tutaj jeszcze jedna tura i będą ładnie mogli się...
You have further orders? Fight with us! It's a good life!
I będzie zupgrade'owana armia.
An offer of peace from the Senate should not be spurned.
Offer of Peace of the Senate?
Now, what the Senate
LOL! Nach. Samnici jeszcze tam żyją? Gdzieś się błąkają. Rzym! O, sorry? Ż-, nie, Rzym nie. Kapuła. Tutaj podatki, bo wysokie są. Chociaż teraz jest trochę minusik. E, piątka. Kurwa, przyjmujemy te wioski i miasta w takim tempie, że na ten ład publiczny nie ma kiedy się naładować.
To weźmiemy rolnictwo. To niech zostanie. To usuniemy, zamienimy w co innego. To jest handel morski. A, bratan. Dobra, to z Kapui się nie ruszamy. Musimy tutaj cyknąć trochę więcej ładu.
Drive!
Tak, no to już lepiej wyglądacie. Jest was dużo więcej.
Lay siege to their hovels.
Więc tu podejdziemy dwoma armiami. Znowu skasujemy
Is there nothing else?
legion. Jakiś kolejny, tutaj kolejny legion. Czyli na razie widzę dwa legiony tutaj. Na lądzie jeden gdzieś tam sobie będzie dryfował. Rzym odzyskuje tereny na... w Afryce. To w sumie jest dobrze. To w sumie jest dobrze, co będziemy mogli coś przejąć. Tylko pierw niech przejmą na przykład Hippo. Albo coś stąd, bo tak tam to mi się nie chce zapieprzać. Dobra, ład jest na plusie. Tego Rzymianina skasował lepiej legata z jedenastego Legionu, który upierdala nie wiadomo po co. Nie wiem, czemu on w ogóle żyje. W Numantii, tak? Nie mam więcej werbunkowego miejsca, no to na cholerę mi to.
Warriors all ready for move out!
Dobra, wy się zrobiliście. Balisty.
Fighters! Thirsty for battle! Fighters!
osiemnaście oddziałów.
Warriors all!
I gitara. I Turcja. Kurde, kolejne awanse.
Ready for battle!
W tej wojnie z Rzymem się nieźle tutaj umocnimy.
Ready for orders!
Dobra. Beneventum, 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 Beneventum. Wysłannik wrócił do zdrowia. Gdzie? To już nie wiadomo.
Warriors all!
Tutaj walniemy to.
Thirsty for battle!
Czy Barium możemy przejąć? Tak.
Ready for
Siep, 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 siep. Przejmujemy. Dobra, jesteśmy tutaj na jedynce. Więc zaraz powinno wszystko wrócić do normy, jeśli chodzi o ten ładzik. Hajs się kończy. Na tych naprawianiach budynku, budynków.
Okej, armia gotowa, idź, wsiądź i idź walczyć. Taka jest twa powinność.
Thirsty for battle. Going aboard.
Co my tu mamy? Nietypowa pogoda wszędzie prawie. Strapieni jesteście tutaj. Co wy gadacie? Wam tu się idealnie żyje. Żarcie jak skurwysyn. Czego wy jeszcze chcecie? Wszystkie źródła. Żarcia mamy tutaj mało, więc wszystkie źródła. Dochód z handlu dziesięć. No. Ha. Niezadowolona ludność jest jeszcze tutaj. No ale tu też problem bardziej, bardziej problematyczne jest
Warriors all!
zbuntowanie Latynosi. <laughs> Niech oni walczą z nimi, a nie. Dobra. No tutaj widzę też ruszył z Buxerium Legion. Fulminata. Jak się nazywasz, wodzu? Nie wiem. Widzę tylko mordę. Mm. Jest na szóstce. Jak wyjdę? Minus dwa, więc spoko. Idziemy skasować ten Legion. Już lepszy jest. Tego jeszcze z większą przyjemnością go rozwalę. W zasadzkę wpadnie jeszcze słonie. Uhuhu! Zobaczymy słonie. No tu będzie trochę burdel w sumie, jak są te słonie. Ale cóż. Ale piękne miejsce. Kurwa, ile drzew, nic nie widzę.
Ballista!
Balista. Balista, balista będzie miała lepszy... Lepiej będzie chyba strzelała stąd. Weźcie wybuchowymi, żeby był jeszcze większy chaos. Co mają tutaj? Welitów i takie pierdoły, więc kawaleria z przodu. Z góreczki zjedziecie. O! Procki będą również po tej stronie. Sięgacie? Nalajcie, sięgacie.
Elegancko nie spierdalać.
Fearless warriors!
I tak. Cyk, cyk, cyk. Cztery jednostki po tej stronie.
Noble fighters! Fearless warriors!
W sumie cała reszta może sobie zbiec wtedy stąd, tak, z urwiska i jeb.
Noble fighters!
Pizgniecie. No. Co tam jeszcze? No i włócznik niech chroni tych. I gitara. Zrobimy tę pauzę, bo to zasadzka, to ja mam tą przewagę. Eee, czy to jest Scypion? Taki chujowy niby jest. Zjeść welitów. Strzelajcie gdzie chcecie. Wy też. Albo wy w sumie w słonie strzelajcie.
Our hidden units have been discovered.
Start! Niech się dzieje. Jeden wielki burdello.
Melee fighters ready!
Nie mania spierdolicie.
Noble cavalry!
Jep, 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 jep. Ej, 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 nie w swoich.
Warriors ready!
Ready!
O kurwa, przedostali się jakoś. Jaki tu jest w ogóle chaos.
Our general is under attack.
Jeb, włócznicy też idźcie tam. Dobra, wszystkie słonie <laughs> padły za jednym zamachem. Uśmiercili ich, bo chyba już szał mieli. Taki, no w sumie taki chaos, kto by, kto by nie miał szału. No nie, wy walczycie tutaj, jesteście tak rozciągnięci?
Battle ready!
Wodzu, zastrasz skurwysynów. Zasiej zamęt.
Noble cavalry!
Dobrze, konica, weź tutaj też od tyłu ich.
Noble cavalry! And forward!
O właśnie, załatwcie Scypiona. Albo dobra, nie, nie, nie załatwiajcie go. Bo tam są nasi.
Noble fighters! Warriors! We hunger for blood and battle!
O.
Noble fighters!
Polowanie na głowy i zaraz spierdolam.
They will bleed for us!
Strzelać w Scypiona! Strzelać!
Battle ready and eager!
Dziesięciu zostało ich. Jezus, jak mi burczy, nie to życie nawet.
Noble fighters!
No i Scypion spadł.
Noble fighters!
Bęk! Dziękuję. Dla Rzymu już nie ma nadziei. Jeszcze mniejsze straty niż w poprzedniej bitwie. Jestem gorszy od Hannibala. Bo potrafię ze zwycięstwa korzystać. Bierzemy ich w niewolę. Ach.
Starting out! Ready for order, laying siege to their hovels!
Trzy tury. To ja sobie w sumie poczekam w tym Beneventum aż oni popadają. Co tura?
Our war has brought I trust
Traktat pokojowy, ale coraz mniej kasy proponujecie. Coś, coś mi tu nie gra. Jeszcze ja mam niby słabszy balans, ten. Równowaga sił jest po ich stronie. Czyli oni w sumie wysyłają tą propozycję pokoju z taką łaską. Dobra, no skończmy już tą walkę, bo po co, po co? Macie przegrać? Chyba z takim założeniem na to wychodzę na tą. Kurwa, ale chujowo zeszło. Niedobrze, tutaj jest niedobrze.
For the tribe! Besieging settlement!
Ile oni jeszcze będą mieli tych miast? Ja już chcę w końcu ustabilizować swój kraj.
Ready for battle!
Właśnie, tu dwa tysiące, trzy tysiące i osiemset. I już hajs kurwa znika po prostu. Jeszcze dwie turcie. Dobrze, tutaj jednak Syrakuzy znowu robią swoje. Wszystko odbili, zostawię, zostawię Kartagina. Wsiadamy. Na statek, debilu. Wow! I co? Płyniemy, nie? Płyniemy i się cieszymy ze zwycięstw naszych kolegów, naszych braci.
Okej. Dobrze. Turcja.
The Senate sees no profit in capture this.
Już nawet pieniędzy nie dajecie. Teraz zaraz do protektoratu wsadzę i zobaczycie. Sami ci. Zaatakowali mnie jełopy jedne. To nie woli. Chcecie mi tu się buntować. Buntujecie się nie temu, co trzeba. Ja przynoszę pokój do tej krainy. Rozwścieczona. No tutaj jest rozwścieczona, naprawdę. Rozwścieczona jak skurwysyn. Weźmiemy sobie handel, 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 handel. Dobra, jest już na dziewiątce. Tutaj jest na trzynastce. Więc możemy opuścić i przejąć kolejne. Co tu mamy? No, walka w zwarciu. Cyk. Boże, wszystko tu jest nabrzeżne w Rzymie. Zresztą zostały im tutaj jedno miasto. Jedno miasto, but nasz. Albo jeszcze trzy miasta, but nasz. Tu na razie nie możemy opuścić, żeby walczyć. Tu za turę będzie nasze. Nasza flotylla płynie po niebieskiej krainie. Co się stało? Pozdrawiam was, Rzymianie. Mój brzuch też.
Thirsty for battle!
Powstrzymaj adopcję. Strapiona ludność. W Turi cyk. Samnitów nie ma. Tarentum puste. Wyraźnie spierdalają. W sumie dobre posunięcie z ich strony. Bo czekałaby ich tu tylko śmierć. trzydzieści ładu tutaj. Bo.
I nie mamy pieniędzy już, ludzie. We don't have a money, money, ma, ma, money. Dawać kroton jeszcze. I zaraz wleziemy na Syrakuzy, na Sycylię inaczej. Kurwa, nie mamy jak nawet... Ja pierdolę. Ej, naprawdę, hajs się skończył momentalnie. Podatków nie możemy podnieść. Budynków nie możemy naprawić. Ekonomicznie leżymy. Oj. Okej, moi drodzy widzowie, żeby was nie okłamywać, to był kurier. Przyniósł pakę. Niestety nic związanego z kanałem, nic z gamingiem też nie związanego. Więc chyba to was nie interesuje. Mm, awansujemy naszych dowódców, którzy... O, ten tutaj dopiero zaczął walczyć. A ten, ten już jest doświadczony jak skurwysyn. To jest to potęga, legenda. Tura. Płyńcie! Tylko chujowo popłynęliście coś, tak jakoś tak mizernie. Zadowolona ludność. Pieniędzy brak. Nie mam jak tego naprawić. Ja pierdolę. No nie ma chuja. Musimy najpierw, najpierw pobudować takie rzeczy, bo oni nam się będą buntować. Gdzie zaraz... O to co się stało? Kartagina powstała! No popatrzcie ino. Idziemy na nią. <laughs> Idziemy na Kartaginę. Albo dołącz do Konfederacji, co? Może Kartagino. Łatwiej dla ciebie będzie lepiej. Jakby tu się dostać tak, żeby nie umierać. Prosto? Ja pierdolę, nie, nie, nie. Idziemy po wybrzeżu tam. Spierdalamy z tego miejsca. Coś tam taki, takie tornado, szturmy i w ogóle, że nie. Nie, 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 nie. Mhm, mhm, mhm. O, to będziemy mieli dostęp do Kartaginy. Hej, hej, hej. To tutaj nie jesteśmy potrzebni. Lecimy. Może zabijemy tego legata, który tam po drodze nam stoi. Która? O kurwa, tak. Szkoda tylko, no ale dobrze. Plus pięćdziesiąt cztery raptem się zrobiło. Fajnie. Idziemy szybko, bo tu Masalia już zapierdala, żeby nam zająć. Dobra, idziemy do Trulli. Bo tutaj widzę, że chce się zdesantować.
To też Rzym tak jakoś tak, jakoś tak dziwnie podchodzi do tego. Dobra, wszystkie źródła kasy dawać. Mm. Właśnie to flota moja. Spierdalamy stąd. Jak najdalej. Jezus, prawie cała armia poszła się pierdolić. Ja pier... Nie. Tak się bawić się będziemy. Ej, ta Kartagina dosyć dużo wojska ma. No nie no! Kartaginę zajęli. Uff. Dobra, nie ma niezadowolonej ludności już. Gonić gnoja. Masalia, goń się. No, mamy. Dobra, tutaj to. Tutaj to, tutaj to, tutaj to. O kurde. Oni tu sprowadzają wszystkie jednostki. Dobra, eli oni mają dziesięć jednostek. Mój pi, pi, pi. Miasta nie przejmą, więc możemy im iść. Iść im pomóc. Stąd trochę płyną daleko stąd. To, to już za daleko. Rzym i tak nie mogą, więc... Dobra. No na razie możemy turować. Tak, uciekamy stąd. Inwazja Rzym. Gdzie oni się zdesantowali? Niezadowolona ludność. No tutaj trzeba to ogarnąć jakoś. Trzeba wydać te już, już te pieniądze. Tutaj się zdesantowali, tak? Czyli jednak na Rzym chcą iść. Tutaj Rzym, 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 Rzym. Rzymu nie ma. Tutaj Rzymu nie ma. Więc idziemy wszystkim na wyspę. Już tutaj im się podoba. Zobaczcie, chwilkę tu przylazłem i już im się podoba. Pięknie. Cycyrus, jakiś Martyrus, kampańska jazda. Unicestwiona jesteście. Pist. Jep. Mój Boże. Pieniędzy nie mam.
Warriors all! Move out!
Ho, ale się poruszył. No. No, dawać, dawać, niech to się ustabilizuje. Pokonamy ten Rzym. O, żeż ty. Dziadu przybrzydły. Gdzie jest Masalia?
You are honorable, worthy, and strong.
Nie.
Thirsty for battle!
Jedyne, co mogę dla was zrobić, to wziąć was teraz pod protektorat. Chociaż nie wiem, czy mi się chce. Ja bym wolał chyba jednak was wszystkich podbić.
Ready for battle! Getting on our way! Ready for war! Let them cower before none will escape!
No tu nie będziemy się cofać, to...
Ready for battle!
Tutaj jednak musimy trochę przeczekać. osiemnaście tysięcy skąd? Kurwa, ile świątyń. Ten co, znowu wrócił na morze. Geniusz, no. Belenos. Na Belenosa.
For the tribe!
Kto to jesteś? Jesteś Bogiem? No jeszcze coś? Ile ty tych awansów? Boże, jak ja zanim tymi statkami tam dopłynę.
As clouds gather.
Nie! Znowu inwazja Rzymu. No. Samurzyny. Strapiona ludność. Bęk. Bęk i bęk. Dobra, reszta jest już dobrze nastawiona. Gdzie ta inwazja w ogóle? Co?
Siege to their hovels!
Dawać.
Thirsty for battle! For the tribe! We can't.
A wy tam dalej. Siu.
Is there nothing else?
Syrakuzy. I jeb, jeszcze jedno to i, i, i to. No już coś swojego nabudowali. No już muzy za barbarzyńcy. Dobra. My tutaj. Wojna z Kartaginą. Przykro mi. Fajne jednostki nawet dosyć mieli, ale były bardzo przetrzebione.
Z rolnictwa? Nie. No mamy na razie hajsik to. Aż tak się przejmować się możemy. O, dwieście żarcia już aż mamy.
Many good men have died in our wars.
No, już jest balans równy, już jesteśmy równi sobie. Już jesteśmy równi sobie. Normalnie. Równi sobie, a zajmuję was jak chcę.
Ready for orders.
Ten spierdolił. Nie chcę się go gonić. Oj, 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 oj. Dobra, jest teraz już czysta droga. Tylko, kurwa. Mam nadzieję, że tam nikogo nie będzie. Bo są trochę moi przetrzebieni.
Ready for orders.
Lilibejum.
You have further orders?
Idę do was. Tutaj weźmiemy handel z rolnictwa. Okej. Jak tam z czasem? No jest akurat, dobra. To ja się z wami żegnam. Na razie trzymajcie się. Do zobaczenia w następnych odcinkach z Arewaków. Yo!